Jeszcze nie wiedziałam, że oni palą tych ludzi. Widziałam, jak ich pędzili do stodoły. Co ci ludzie słomą się nakrywali. Jaki był jęk. To jest nie do opowiedzenia. Moja koleżanka była już w stodole. Kiedy stodoła zaczęła się palić, wyczołgała się jakoś na dwór i tak po śniegu kawałeczek na kolanach uszła. Podszedł do niej Ukrainiec, ale jakiś był sumienny. Zrobił znak krzyża i przykrył śniegiem. Był wierzący. Nie mścił się nad nią, tylko przeżegnał i poszedł. Szanowni Państwo, po raz kolejny spotykamy się pod pomnikiem upamiętniających pomordowanych w Hucie Pieniackiej. Po raz kolejny na tym pustkowiu będziemy modlić się za ludzi, których tak okrutnie tutaj zamordowano. Tylko dlatego, że byli Polakami. Chciałabym z całego serca podziękować w imieniu osób ocalałych z Huty Pieniackiej i jako wnuczka osób zamordowanych za to, że przyjeżdżacie Państwo, aby tutaj wznieść modlitwę.
Jako senator Rzeczypospolitej chciałbym dzisiaj, stojąc przed tym pomnikiem, na którym wyryte są nazwiska osób, które jeszcze 69 lat temu żyły, wyrażamy swój ból, stwierdzając, że ten ból pomimo tego, że kolejne rocznice oddalają nas od tego momentu, ale ból się nie pomniejsza, ból jest jednakowy. Ale spotykamy się również tu po to, Ażeby zamanifestować to, że cywilizowani ludzie pamiętają i my pamiętamy o tym, co się tu wydarzyło. Tą pamięć mamy obowiązek przekazywać następnym pokoleniom. Mamy im mówić, jak wielka tragedia tu się stała, jacy tu wspaniali ludzie mieszkali. Nie tylko rodziny mają obowiązek, żeby to czynić, ale my wszyscy. My wszyscy jako osoby prywatne, ale my wszyscy jako instytucje również. Ale jesteśmy tu również po to, ażeby nigdy już więcej nie dochodziło do takich mordów, do takich okrucieństw, żeby człowiek dla człowieka był bratem, a nie katem, żebyśmy mogli razem współżyć, współpracować, razem współtworzyć to, co piękne jest w naszym ziemskim życiu. I ta nasza dzisiejsza obecność daje powody do tego, żeby z optymizmem spojrzeć w przyszłość, bo to tu my, reprezentujący tak różne instytucje, spotykamy się i tu rokrocznie przybywamy. Oto jest stowarzyszenie, które jest reprezentowane przez rodziny, które zostały tu zamordowane, które dba o tą pamięć. I za to też jesteśmy wdzięczni. Chcę jako senator Rzeczypospolitej Polskiej pochylić głowę, oddać hołd i cześć tym, którzy tutaj zginęli, którzy tutaj zostali zamordowani.
Szanowni uczestnicy kolejnej pielgrzymki do miejsc pamięci, szczególnie drogich tym, którzy przychodzą tutaj w rodzinnym zobowiązaniu i w rodzinnej pielgrzymce, i wszystkim tym pielgrzymom, którzy tu przychodzą z poczucia wspólnoty bólu, pamięci, z poczucia obowiązku i z poczucia pokory, która powinna chrześcijan cechować. Pielgrzymka do tego miejsca w tym roku jest też jednym z pierwszych, jednym z wielu pielgrzymek, które będziemy odbywali do wielu miejsc pamięci Polaków w innych miejscowościach na terenie Ukrainy. Dużo z nich będzie miało miejsce w związku z 70. rocznicą zbrodni na Wołyniu.
Jesteśmy tutaj zjednoczeni jedną myślą oddania szacunku tym wszystkim, którzy tu leżą, którzy nie zasłużyli, a zostali ukarani, a przecież winy ich nie było. Wina jest tu wielka, ale też nie przyszliśmy tutaj, żeby się domagać ukarania. Gdzieś tam Najwyższy uczyni to sprawiedliwie i tak, jak nakazuje mu Jego miłosierdzie. Chciałem wszystkim podziękować za to, że jesteśmy tu razem. Jest to wspólne miejsce pamięci bardzo dramatyczne. Patrząc na tą okolicę teraz pod zimowym płaszczem śniegu, mogę sobie wyobrażać, jak tu było kiedyś rojnie, jak tu było kiedyś pięknie. Ale w zimowym krajobrazie spotkali tutaj swoją śmierć. My dzisiaj w tym samym krajobrazie możemy tylko ich razem uczcić. I za tą wspólnotę uczczenia tych ludzi dziękuję wam wszystkim.
Всечесні отці, дорогі гості, пане консуле, всі присутні тут, які зібралися на цьому місці, щоби знову в котрий раз згадати за нашим християнським обов'язком помолитися за тих, які заповідали нам це робити, не дивлячись, не зважаючи на народи, які ми є, бо перед Богом ми є рівні усі, чи українці, чи поляки. Ми маємо кожен обов'язок складати ту молитву за тих, які немає з нами. Бо, як говориться, що людина помирає, і кожен з нас знає, що помре, але вона залишається жити, допоки є пам'ять у нашому серці. І допоки ви пам'ятаєте і даєте цей неописаний приклад, який не можна стерти, бо тим треба гордитися, що ви, незважаючи на далечінь, на відстань, на умови, які, власне, погодні стаються в тому часі, ви спішите, щоб віддати ту шану своїм рідним і близьким. І це заслуговує найбільшої поваги. Я думаю, що душі їхні, які з небес споглядають на нас, вони тішаться тим, що про них пам'ятають. Ми можемо багато ще в серці мати якоїсь злоби чи гніву, вони вже на небесах все це простили і вибачили навіть найбільше своїм кривдникам, бо вони Бога побачили. У блаженнім успенії вічную пам'ять.
Вечная память, вечная память, Память вечная.